No i mamy szesnastego kwietnia, ósma czterdzieści siedem. Pogoda się mocno zesrała. Wczoraj na krótki rękaw. Dzisiaj jestem w bluzie i jest dosyć wietrznie. Ale nic, spróbujemy porzucać trochę do Wisły. Rzucimy parę razy w Wisłę. Nie wiem, czy to jakikolwiek ma sens. Obstawiam, że nie ma to sensu. No ale dobra, zobaczymy. No, łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Zobaczcie, to jest taki mocny spad na dół. Nie wiem, czy ja tam zejdę w ogóle. A nie chcę sobie nóg połamać. To bym później potrafił też wejść z powrotem. No jakaś masakra tu jest. Nie wiem, czy to warte jest ryzykować. Cholera jasna, no patrz. Ja później tu się nie wezmę z powrotem. Dobra, odpuszczam, a rzucać z góry nie ma sensu. No to jestem na swoim placu pełnym złomu. Nie wziąłem diggera, ale trudno. Damy radę i bez. Wiadra są puste, ale zrobię wszystko, żeby to za chwilę się zmieniło. Zaczynamy zabawę, punkt dziewiąta. Ależ to. Patrzcie, z trawy wychodzą takie zabrudzone. No i tak jak ostatnio, nawet bez magnesu. Chodzę i zbieram to, co widzę gołym okiem. I bardzo mi się to podoba. O, a ten jaki kotlet, ja. Szok, wygląda jak żeliwny. Ale soczysty kawał żeliwa, zobaczcie. O panie. Szok. Od takiej dużej rury. Podziobałem w tym samym miejscu i zobaczcie, wyciągam resztę tej rury. O panie. Szok. Tu jeszcze jeden kawałek. Jest fajnie. Także została tutaj wbita w ziemię. Idę, idę i patrzcie, jaki prawdziwek. Już wyrwany z kontekstu, ale jest. Piękna sztuka, soczysta, dorodna. O, patrzcie, tam jedzie policja. Nie, nie zatrzyma się niestety. Kurczę, i znów nici. Znów bez policji. Kłębek drutu jak kłębek nerwów. Ja bynajmniej kłębkiem nerwów nie jestem. Heh. Bo to, co robi, mnie strasznie relaksuje. Od razu rozdzielam sobie na dwa wiadra. Tutaj te grubsze kotlety, tu chudsze kotlety. Tak się zabawiam. Ale ciekawa śruba, patrzcie. Heh. Co to jest? Taki niby nit, niby coś. Pierwszy raz takie coś widzę.
Kieł rekina. Nie będę już wam nagrywał tych radiowozów, które tu krążą co chwilę. To z jednej, to z drugiej strony, bo zaraz sępy się zlecą i będą miały pożywkę. Ale uwierzcie mi, że pełno policji jeździ. Niektórzy zwalniają, niektórzy się zatrzymują na chwilę, ale odpuśćmy. Niech sobie jeżdżą, będą chcieli, to podjadą i zagadają. A jak nie będą chcieli, to nie podjadą i nie będzie oglądalności. A tymczasem sobie robię, mam jakieś trzydzieści procent dopiero placu zrobionego i tak sobie łażę z tym swoim magistrem. Gdybyście pytali, co umie, to ja wciąż dziubię. Tak jak umie. Spójrzcie na tą sytuację. Jest rękawiczka. Złapała się za palce. <laughs> A w palcach ukryte są śruby, bo już jedna tu wypadła. Niezłe jaja, co? Ale patent. Patrzcie. Opa. Takie skurowanie. Obieranie królika ze skóry. Tak, wiem, jest to obrzydliwe. W każdym palcu była śruba. Może to był jakiś Robocop pochowany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć palców miał. Zgadza się. Plon, niesiemy plon w gospodarza dom. Wow. No bardzo mi się to podoba. Ktoś tam pytał, jak znajduję takie miejscówki. No po prostu jeżdżę, jeżdżę i jeszcze raz jeżdżę. Jak wariat. I przyglądam się, patrzę, obserwuję. Jeśli uznam, że to ma sens, to się zatrzymuję i szukam. I znajduję. Nic prostszego, prawda? Nie mam jakichś tam specjalnych zaklęć, nie stosuję żadnej taktyki. Po prostu wsiadam, tankuję i jadę. A co z tego wychodzi, sami widzicie. Nie zawsze jest tak różowo, ale jak już się znajdzie, to można eksplorować taką miejscówkę przez tydzień, dwa. Właśnie taką miejscówkę teraz robię. Jestem tu piąty, czy szósty, czy nawet siódmy raz i wciąż coś wyłazi. Ładne kilkaset kilo stąd już wyjąłem w postaci śrub, nakrętek i takich drutów, zobaczcie, które leżą nawet na wierzchu. I tak to się kręci. Pośród dziabąków i farfosli dziesięć groszy błyszczy. Porcelanka od izolatora elektrycznego. Szkoda, że jest ukruszona. Dobra, zrobiłem jakieś dziewięćdziesiąt procent placu. Wymroziło mi dupsko, dlatego się zawijam. Wiadra nie są zbyt pełne, ale coś tam ważą.
Blachy ze dwa kilo. O, grubego dwanaście kilo. Taki to wynik. No i dobra, witam Was osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jest siódma trzydzieści z hakiem. Ja jestem pod mostem w Grudziądzu, ale dzisiaj tak nietypowo. Będę robił testy dwóch magnesów neodymowych. Mojego magistra i taki jeszcze jeden. Ale spójrzcie tutaj. Zaparkowałem i co ja widzę? Gołym okiem. Wita mnie śruba kolejowa. <laughs> Czyli jest dobrze. A tyle razy tu byłem. No nic. Rozpakowujemy nasze magnesiki. Śrubę tą wykorzystamy do pokazów. Tego już znacie, pana magistra. Duży, silny magnes. Ale poznajcie drugi magnes. Taki niebieściutki, nieduży. A więc zerknijmy, jak przykleja się owa śruba. No dobra, stryk. Stryk. Środkiem nie łapie, tylko boki. No dobra, no. Jakąś tam siłę posiada. Nie powiem, że nie. No i nasz magister. Oho, nawet słychać, co? Różnicę. No i już trzeba się nakombinować. Ożeż ty. No nie jest tak łatwo, trzeba go złamać dopiero. Także no, już na pierwszy rzut oka widać, że magister jest kilkakrotnie silniejszy. Także przykro mi bardzo. O, no też ma siłę, nie? No tak łatwo nie odchodzi, nie? Sam się nie odrywa. No nie no, słuchajcie. Zamienić mi się nie zamienił na magistra, ale ten magnes też swoje potrafi. Także jakby ktoś chciał, będzie na sprzedaż. A teraz połazimy z nim trochę w terenie i zobaczymy, jak sobie radzi. No i dobra, połażę chwilę z tym magnesem. Z nim będzie o tyle fajniejsza sprawa, że nie będę musiał się tak mordować przy odrywaniu. Tu widzę już kolejna śruba. Stryk. No daje radę. Wyciąga, prawda? A więc, no patrz, no nie jest tak źle. Tu widzę już gołym okiem pręt zbrojeniowy. Też się przyklei. Także no nie możemy powiedzieć, że pominie cokolwiek. No i jest o tyle fajnie, że można po ludzku odrywać ten urobek, a nie mordować się tak, że ręce bolą. Także magister sobie chwilę odpoczywa, a my działamy tym niebieskim. Dobra, nie chcę go tutaj pobrudzić. Niebieskiego wariata chowamy do samochodu. On ma tutaj taką, słuchajcie, śrubę wystającą. Będzie na sprzedaż bez tej rękojeści, bez tego badyla, bo on jest tak zrobiony tylko, wiecie, na słowo honoru. No chyba że ktoś odbierze osobiście, to dorzucę go.
Także jak ktoś jest zainteresowany magnesem, to zapraszam na priwa dar myślnik mo małpa w p kropka p l. Będzie do oddania w dobrej cenie. Ja jestem przywiązany do mojego potwora, a ten jest dobry na początek dla ludzi, którzy nie chcą się zbytnio siłować z wyciąganym fantem. A swoje też potrafi i swoje też wyciągnie. Szybko się zwróci. Ile bym razy nie był pod tym mostem, to zawsze coś wyciągnę. I bardzo mnie to cieszy. Zobaczcie, trzecia dzisiaj śruba. Opa. No i gitarra. No takie kotlety to my lubimy. Ależ lubię to uczucie, kiedy odrywam fanta z połową kuli ziemskiej. <laughs> Ale kotlet. Tego dawno nie grali. O panie. Niezła sztaba, co? Parę kilo wagi. No narzędzia też lubimy, zobaczcie. Trochę w ziemi poleżało do rozruszania. I znów poniuchane magistrem, wydobyte diggerem. Taka klamerka. Aż sobie nadwyrężyłem diggera, kurczę. Tak tutaj kopię i kopię. Zobaczcie, jakaś główka wystaje. Co się z tego urodzi. Dobra. Wyjęliśmy spod ziemi. Ja złom wyciągnę choćby spod ziemi. I znów prace ziemne. Patrzcie. Ależ to gówno było mocno wryte w ziemię. Trochę się umęczyłem. Czy warto było męczyć się całe życie? Za mną kolejne prace wykopaliskowe. Tym razem takie dzieło sztuki i mamy. Uff, znów się umordowałem. Jak byłem tu ostatnio, to nie mogłem wyrwać tego druta. Dzisiaj się oparłem i takie pięć metrów druta skompresowanego wpada. I taką tu uprawiam archeologię współczesności. Znów sobie coś wygmerałem. Śruba z taką podkładką kwadratową. Pośród farfosów chodzą takie kopanki. Zobaczcie. Czy to inny widelec. W półtorej godziny zrobiłem to wiadro. No coś tam waży. Około dwudziestu kilo będzie. Wrzucę to do auta, jeszcze się chwilę pokręcę. Dobra, jeszcze raz sprawdzimy tego niebieskiego potworka, jak sobie radzi. No radzić sobie radzi. Podnieść podniesie, widzicie. A teraz zobaczymy, jak to się od niego odrywa. Pff, no, patrzcie. Wcale nie jest tak łatwo oderwać. O, dobra, poszło. Nie było tak źle. Także swoją siłę też posiada. O, mam towarzystwo. Ktoś sobie tu przejeżdża. I pojechał sobie dalej.
A my sobie ubierzemy gumaczki, bo pójdę w ten teren taki bardziej grząski. A te towarzystwo pick-upem tam się nie może zdecydować. Widzę, że jedzie tam dalej. Patrzcie. Po trawce, po trawce. Takim autem można sobie jeździć po trawce. Się nie może zdecydować. Zaparkował, będzie cofał, nie wiem. Chyba zaparkował. Się nie mogło zdecydować, czy zagadać, czy nie, czy się zatrzymać. Tak kombinują, jak konie pod górę. Na tym wyczesanym terenie wpadło bardzo niewiele. Zaledwie takie dziabąki. Dlatego poświruję trochę tutaj. A tyle razy tu przechodziłem, zobaczcie, i wciąż wyciągam śruby. Pięknie. I znów fajne graffiti, zobaczcie. To jest sztuka, co? Taki diabeł wychodzący z oczu czyichś. W skrócie nasza ludzkość źle nam z oczu patrzy. Tak sobie łażę i widzę, jak tutaj pośród pokrzyw przemieszcza się zdrowy pan winniczek. Całkiem żywy. Trochę się wstydzi i nieco się schował, ale uwierzcie mi na słowo, że ten pan jest żywy. Halo, panie winniczek. Przed chwilą szedł. A tuż pod drzewem spoczywa taka podkładka sprężynowa. To wszystko to jest pikuś. Patrzcie, co przed chwilą wyrwałem z ziemi. Ja pierdzielę. Stary wojskowy pas. Skórzany. Całkiem zdrowy jeszcze. Wow. Ja pamiętam te pasy. Mój ojciec miał. U nas w szafie wisiał podobny pas. Zobaczcie. Tu po dwie dziurki. Tu jeszcze jedna się zdarza po środku. Po prostu wow. Ciekawa rzecz, co? Położone, powyciągane. Na dzisiaj mi wystarczy. Trochę się zmęczyłem, nie powiem. A więc zmykam przed siebie. Jeszcze nie wiem gdzie.